Hej, Stasiu, Sta- już czas na twoje czuwanie. Zaraz, zaraz wstanę, Janie. Już powoli cieplej teraz się odzieje. Nocka zimna, mocno wieje. Ciężka dola jest pastuszka, kiedy stada trza pilnować. Strach, bo wilków tu wataha, jeno czeka przyczajona. No a człowiek na tę zgraję tylko kija ma kawałek.
Rety, jeny, ola Boga, co się dzieje, co się dzieje? Noc, a tutaj właśnie dnieje. Gwiazda świeci jasno wszędzie, ja się boję, co to będzie. Czemu wrzeszczysz jak szalony?
On się drze jak oparzony. Hej, zobaczcie, co się dzieje. Wszędzie jasno, dnieje, dnieje.
Hej, słyszycie, od strony nieba słychać przecudne śpiewanie.
Na tym niebie gwiazdeczka świeci, na tym niebie gwiazdeczka świeci. Bardzo się dziwią starzy i dzieci, bardzo się dziwią starzy i dzieci. Co tam wysoko po niebie świeci, co tam wysoko po niebie świeci. To chyba janioł po niebie leci, to chyba janioł po niebie leci. Janioł leci, a za nim gwiazda. Janioł leci, a za nim gwiazda. Narodził się największy gazda, narodził się największy gazda. Będzie pasał owce po świecie, będzie pasał owce po świecie. Do Betlejemu zaraz pójdziecie, do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Tak jak powstali, se zaśpiewali, tak jak powstali, se zaśpiewali. Kolenda, kolenda, pójdziemy dalej. Kolenda, kolenda, pójdziemy dalej. Poszli po świecie, rozpowiadali, poszli po świecie, rozpowiadali. Po narodzeniu kolenda dali, po narodzeniu kolenda dali. I się nie martwcie, że nic nie macie, i się nie martwcie, że nic nie macie. Piszczołki weźcie i mu zagrocie, piszczołki weźcie i mu zagrocie.
Do nas idzie. To anioł z niebieskiej krainy. Witajcie, pastuszkowie, z radosną nowiną do was przychodzę. Oto Zbawiciel się wam narodził. Chodźcie ze mną do Betlejem, pierwsi go pozdrowicie. Stajence spotkacie, w żłobie leży to dziecko. Bóg na sianku położony, idźcie złożyć mu pokłony.
Co weźmiemy jemu w darze, kiedy sami nic nie mamy?
Garniec masła, bochen chleba,
No i świeżej litr śmietany.
Więc szykujmy się do drogi, Bóg w stajence narodzony. A my, zwykli pastuszkowie, dziś złożymy mu pokłony. Przy żółwku Panu Betlejem zbieramy się co roku i wokół szeroki krąg stajemy, w zachwycie jej uroku.
Kolęda głosi wszystkim ludziom, niech będzie Bogu chwała i ludziom, którym daje dzieciątka rączka mała.
Przychodzi ciemna noc jasności, promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosa wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy wśród swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli. Bo się narodził Zbawiciel, tego świata odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Jak ten szczygieł ptaszek wesolutki, niech śpiew mój rozwieje wszelkie twoje smutki. Lulaj, mój syneczku, lulaj, aniołowie nad tobą czuwają, złe moce odpędzają. Nic złego się nie stanie w to nocne czuwanie.
Dalej gwiazda jasna ich prowadzi.
Świata monarchowie, cieszmy się to życie. Powiedzcie nam trzej królowie, Chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Powitajmy więc tych królów, poprowadźmy tu do Boga.
Kłaniamy
Kłaniamy się wam, królowie!
Ujrzeliśmy jasną gwiazdę, która drogę nam wskazała. Za nią tutaj przybywamy, rodziny świętej szukamy.
Znaleźliście już rodzinę, co w stajence syna tuli? Matka Święta dziś mu śpiewa, luli mój maleńki luli.
Kacper, Melchior i Baltazar Bogu dary dziś składają. Wielcy możni tego świata królowi w pas się kłaniają.
Długą drogę przejść musiałem, a dziś stoję w tej stajence. Mirę wonną ci daruję, mirę wszyscy boskie ręce. A ja w darze ci przynoszę kadzidło pachnące. A ode mnie przyjmij złoto i serce gorące. Taki mały leży w żłobie, a napełnił wiarą duszę, że i król, i pastuszek mogą witać się z Jezusem.
Do wszystkich serc uśpionych dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony. Nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Rzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą spróbujmy serce zbawić. Bo nadszedł czas i dziecię się A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość bawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość bawi świat. Maleńką miłość chrońmy z lękiem. Dziś cała ziemia i niebo drży od tej miłości maleńkiej.
Bierzemy w naszych sercach miłość dzieciąteczka. Niech wam Bóg zapłaci, goście nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli i z, i z narodzin Pana się cieszyli.
O naszych jasełkach rozpowiadali, cóżcie tu dziś oglądali? Jako Pana święta, dziatki małe w dom przyjmujcie, życiem nowym się radujcie.
A tym, co w niedoli lub cierpią niedostatki, nieście jako ci pasterze z serca datki. Bądźcie państwo weseli, jako w niebie anieli. Na ten nowy rok!
Na ten nowy rok!
Przy tej samej okazji. Wszystkiego dobrego. Dzieci teraz będą życzenia składać rodzicom. Z prawej, z lewej. O, Maria ma problem. Kto ma opłatek, powolutku może do swoich rodziców iść. Rodziców proszę w kwestii organizacyjnej krzesełko wziąć ze sobą.
Dzień dobry Państwu. Niestety to już koniec naszego y, jasełkowego spotkania, ale Państwu się na pewno podobało.